Podczas rozpoczynającego się dziś Wielkiego Postu ojcowie redemptoryści zachęcają do głębszego poznania Słowa Bożego.
W tym celu codziennie na portalu kaznodziejskim w w w kropka słowo kropka redemptor kropka p l będą publikowane homilie. Dodatkowo każdego dnia będzie można korzystać z rozważań filmowych Idź w górę strumienia.
Ojciec Sylwester Cabała, redemptorysta, mówi, że jest to odpowiedź na wezwanie Ojca Świętego Franciszka, który w czasie Wielkiego Postu wzywa do podjęcia formacji swojego serca.
W ten sposób chcemy pomóc w przezwyciężeniu globalizmu obojętności, aby stawać się takimi wyspami miłosierdzia we współczesnym świecie. Pragniemy docierać do każdego ze słuchaczy z taką propozycją spojrzenia w głąb serca i również przyjęcia na co dzień Słowa Bożego po to, aby móc potem tym Słowem żyć, dzielić się nim z innymi, a także kształtować serce zgodnie z zachętą papieża Franciszka. Zapraszamy więc serdecznie do korzystania z tych różnych rozważań i z tych różnych możliwości.